Informacje Agata Hilczuk. Witam Państwa. We wtorek około godziny 2:30 w nocy w miejscowości Wola Skromowska ciężarówka z przyczepą staranowała barierki ochronne i spadła z nasypu mostu. Kierowca był pod wpływem alkoholu, jednak nic mu się nie stało.
Informacje. Jak podaje policja, kierujący samochodem ciężarowym Jelcz z przyczepą, 46-letni mieszkaniec Świdnika, jadąc w kierunku Kocka, zjechał na prawą stronę i staranował barierki ochronne, wskutek czego pojazd spadł z nasypu mostu na rzece Wieprz i rozbił się. Ciężarówka przewoziła ładunek skrzynek do przewozu drobiu. Z powodu kolizji został zablokowany jeden pas jezdni w kierunku do miejscowości Kock.
Na sesji Rady Miasta radna Bogumiła Lisek-Jublewska ogłosiła, że na jej wniosek policja ujawniła numery IP komputerów, z których umieszczane były obraźliwe komentarze kierowane pod jej adresem.
Komentarze pisane były z komputerów sieci Urzędu Miasta i Urzędu Marszałkowskiego, jak również z miejsca zamieszkania radnej Krystyny Bajdy. Radna Bajda uważa, że miała prawo wyrazić swoją opinię na forum internetowym. Przeprosiła jednak radną Jublewską.
Na relację z tego wydarzenia zapraszamy po emisji sesji Rady Miasta. Pojawili się nowi kandydaci na burmistrza. Swój start w wyborach zgłosili Sławomir Krówczyński oraz Grażyna Meksuła.
Sławomir Krówczyński reprezentuje Krajową Partię Emerytów i Rencistów, natomiast Grażyna Meksuła to zwyciężczyni prawyborów Komitetu Wyborczego Praworządny Lubartów.
Zapraszamy na konferencję prasową PSL oraz konwent Praworządnego Lubartowa tuż po informacjach w programie Wybory 2010. W weekend odbył się konwent fantastyki pod nazwą Manticora. Wielbiciele fantastyki mogli m.in. słuchać prelekcji oraz brać udział w konkursach.
Co takiego jest w fantastyce, że przychodzi tyle miłośników na taki konwent jak dziś?
Jest to po pierwsze miła rozrywka, łatwa, taka przyjemna, przede wszystkim dla młodych ludzi. Przyciąga tym, że przede wszystkim ma bardzo szerokie horyzonty. Mamy tutaj konkursy muzyczne, kalambury, konkursy filmowe, serialowe, które każdy tak naprawdę zna z innych zabaw. Do tego dołączamy na naszej imprezie planszówki, gry konsolowe, a także na przykład gry komputerowe, z czego mamy super mieszankę w tym momencie.
Widzę, że dzisiaj osoby dopisały. Jest sporo osób, które w jednym pokoju widziałam, jest gra tutaj, chłopcy też zajmują się grami, tam już jest w części, niektórzy się przebierają. Jak myślisz, ile będzie osób przez te 3 dni? Ile mniej więcej osób tutaj, które były, odwiedziły, zobaczyły? Ile mniej więcej szacujecie będzie tych osób?
Spodziewamy się tak mniej więcej około 300 uczestników na imprezie. To jest liczba, która w tym momencie na konwentach w Polsce tak no, jest standardowa, dlatego że impreza taka jak Manticora jest konwentem jednym z trzech na Lubelszczyźnie, więc no, jedynie Falcon lubelski jest o wiele większą imprezą.
Czy fantastyka to jest pasja, czy to już jest też sposób na życie dla Was?
No, w tym momencie dla większości ludzi działających przy Zielonym Smoku w Lubartowie, przy klubie, to jednak jest już czasami sposób na życie. Niektórzy pisząc opowiadania, recenzując książki fantastyczne bądź rzeczy związane z tym, potrafią na tym zarabiać drobne pieniążki.
Da się z tego utrzymać? Czy to jest raczej niszowa cały czas taka niszowa sprawa, jeśli chodzi o fantastykę? Bo coraz bardziej, coraz popularniejsza jest w Polsce, prawda? Nawet niedawno widzimy, że gry komputerowe są bardziej pod fantastykę robione, filmy, które się pojawiają również, więc coraz więcej osób chodzi, coraz więcej osób przekonuje się niż kilka, kilkanaście lat temu. Czy da się z tego utrzymać?
Znaczy jest to sprawa taka, można powiedzieć, do dyskusji, dlatego że zależy, prawda, jak ten rynek medialny co preferuje. Mamy teraz na przykład, kiedyś był Harry Potter, kiedyś był Władca Pierścieni, teraz mamy falę na Zmierzch i wampiry. Wszystko zależy tego, prawda, co jest modne w tym momencie. Jeżeli ktoś się wpasuje, to rzeczywiście może na tym troszkę, prawda, zarobić pieniążków.
Wiem, że różne inne dyscypliny, czy to jest muzyka rockowa, czy to są książki, dzielą się na tak zwane komercyjne i niszowe. Zmierzch to chyba jest taka książka i taki film, który jest bardziej komercyjnie robiony niż niszowy. Czy to jest zaliczane do takiej stricte fantastyki, którą wy się zajmujecie?
Tak, jest zaliczany, dlatego że podlega pod, no można powiedzieć, wszystkie kanony fantastyki, które no, są preferowane przez fanów. Jednak jest też zrobiony bardzo szeroko dla osób, które no, dopiero zaczynają się interesować tym tematem. Dla młodzieży głównie.
Mówisz o młodzieży, a co z tymi mniejszymi dziećmi i ze starszymi ludźmi? Czy są też tacy fani, którzy przychodzą tutaj, interesują się tą fantastyką? Ile ma najmniejszy członek tutaj waszego klubu lata, ile najstarszy?
Znaczy tak, co do najmłodszego członka naszego klubu, to bodajże jest chyba piąta klasa podstawówki. Ale rekordem na naszym konwencie jest uczestniczka mająca 18 miesięcy. 2 lata temu, tak, przyjechała z mamą ze Szczecina. I razem uczestniczyły we wszystkich zabawach i dziewczynka już naprawdę bawiła się znakomicie na niektórych konkurencjach. Tutaj na naszym konwencie dzieciaki z naszego klubu młodego Mały Zielony Smok robiły dzisiaj konkurs konstruktorski, budowniczy. Prezentują dzisiaj też pokaz figurek gwiezdnowojennych. Dlatego, no tak jak mówię, no, rzeczy robione przez młodych twórców też cieszą się wielką popularnością na konwencie.
Czy fantastyka jest taką dyscypliną, która rozwija bardzo wyobraźnię? Czy zainteresowanie fantastyką pomaga w życiu? Czy to jest, człowiek jest bardziej otwarty na, zauważa więcej rzeczy, jest bardziej otwarty na jakieś inne teorie, na inne książki, na innych ludzi? Czy to pomaga?
Tak, tak. Ja sam mogę po sobie stwierdzić, rozwija się kreatywność, patrzenie na świat, sposób nawet wymowy, postrzegania niektórych rzeczy. Otwierają się niektóre, można powiedzieć, horyzonty i to, że jeżeli zaczynamy się interesować daną dziedziną fantastyki, to w pewnym momencie te gałęzie poszerzają nam się na jeszcze kilka innych, prawda, bardzo ciekawych dziedzin.
To są pozytywne strony, a czy są negatywne? Bo chyba przeciętne wyobrażenie takiego człowieka, który myśli o fantastyce, pomyśli, że przebieracie się w dziwne stroje, macie alter ego swoje, inne pseudonimy, spotykacie się, nie wiem, w czarnych strojach, robicie jakieś nawet podsatanistyczne rzeczy często. Niestety jest takie myślenie ludzi. Czy spotykacie się z negatywnymi opiniami?
Znaczy tak, te opinie zaczynają już powoli z mediów znikają, między innymi za sprawą tych wielkich masowych imprez. Głównie Falkon lubelski preferuje taką rozrywkę, która pokazuje, jak się bawić właśnie w stylu fantastycznym, tym nowym, modnym, a nie takim, jak kiedyś był postrzegany. To postrzeganie bardziej takie, prawda, jako stereotypowe, no gdzieniegdzie zostaje, ale to można powiedzieć, da się ludziom bardzo szybko wyjaśnić na zasadzie tego, żeby pokazać, co robimy, że to jest właśnie bardzo szeroka dziedzina wiedzy.
Te osoby, które chciały przyjść do Was jeszcze w niedzielę tutaj na konwent, czego się mogą spodziewać?
Zapraszamy bardzo serdecznie, bo na niedzielę przewidziane są bardzo miłe i fajne konkursy, między innymi konkurs filmowy, serialowy, konkurs scenkowy, gdzie można wykazać się swoją improwizacją teatralną. No i do tego jeszcze kilka prelekcji i wykładów, a także turnieje jeszcze dalej.